Dla Twych synów piękny wzorze, o Wincenty, Ojcze nasz, zjednoczenia fundatorze, oto dzieci, które znasz.
Duchowe dziedzictwo świętego Wincentego Pallottiego. Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego. Posłannictwo Zjednoczenia Apostolstwa Katolickiego. Spotkanie dziewiąte.
Wiernie zdążać drogą Twą.
Czyśmy się w naszych rozważaniach rekolekcyjnych nie zapędzili za daleko? Dlaczego mówimy o potrzebach świata? Czy przez to nie odbiegamy od tematu? To przecież zadanie całego Kościoła. Czy Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego może sobie rościć pretensje, aby objąć wszystkie potrzeby świata? Na czym właściwie polega specyficzne zadanie Zjednoczenia? Czy Zjednoczenie ma zastąpić Kościół? Czy ma dublować jego misję? Święty Wincenty Pallotti był daleki od takiej wizji. On nie tylko nie chciał zakładać takiej instytucji, ale on nie chciał zakładać nowej instytucji w Kościele. Instytucji dobrych w Kościele jest wystarczająco dużo. Gdyby tylko one spełniały swoje zadania, gdyby współpracowały ze sobą, gdyby angażowały wszystkich członków Kościoła. Jeżeli zjednoczenie stało się konieczne, to tylko po to, aby Kościół i jego instytucje lepiej działały. Posłannictwem zjednoczenia nie jest podejmowanie prac, które inni podejmują. Nie jest zastępowanie innych. Sensem zjednoczenia jest pomoc Kościołowi, aby mógł coraz lepiej wypełniać swoje zadanie. Zjednoczenie nie istnieje dla siebie, dla własnych wyimaginowanych celów. Ono istnieje dla Kościoła. Zauważmy, że w określaniu zjednoczenia powtarza się u świętego Wincentego podkreślenie jego relacji do Kościoła i świata.
Ponieważ potrzeby świata stale wzrastają, głównym zadaniem zjednoczenia podyktowanym potrzebami czasu jest być w Kościele Chrystusowym niejako trąbą ewangeliczną, która nieustannie wzywa i zaprasza wszystkich, aby ze wzrastającym wciąż zapałem i bezinteresownie wspierali Kościół w jego obecnych i przyszłych potrzebach. Stosowali się do woli i życzeń biskupów, a zwłaszcza zastępcy Jezusa Chrystusa i tak dalej. Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego od samego początku oddane jest na służbę Kościołowi. Bo zauważmy, że jakiekolwiek nowe inicjatywy w Kościele nie byłyby potrzebne, gdyby Kościół, wychodząc naprzeciw potrzebom świata, idealnie temu światu służył. Niestety na skutek ludzkich słabości i braku włączania się wszystkich, służba Kościoła wobec świata okazuje się często niedoskonała. Nie tylko, że nie wszyscy członkowie Kościoła włączają się w jego misję, ale są też tacy, którzy postępują jak ludzie tego świata. Zamiast pomagać innym, sami potrzebują pomocy. Na przykład ratowanie, obrona i rozwijanie życia ludzkiego często nie są realizowane. Sami przecież chrześcijanie stają się dla siebie zagrożeniem. Chrześcijanie zabijają nawet nienarodzone dzieci. Ci, którzy uważają się za chrześcijan, wnoszą niepokój w niejedno środowisko, wyrządzają sobie krzywdy, są wrogo do siebie usposobieni. Kościół głoszący i niosący jedność sam jest rozbity. Sam ma w sobie podziały, które ludzi izolują od siebie. Herezje, schizmy. Te podziały skutkują wzajemnym antagonizmem. Kościół pragnący służyć sam w niektórych swoich członkach przejawia skłonność do panowania. Głosząc wolność, wiąże się niekiedy z systemami, które zniewalają człowieka. Nie zawsze w praktyce staje po stronie poszkodowanych i prześladowanych. Głosząc prawdę Ewangelii, czasem te prawdy selekcjonuje, modyfikuje, jak to się dzieje w niektórych teologiach, wybierających z Ewangelii to, co się aktualnie podoba, co łechce ucho. Kościół głoszący wspólnotę z Bogiem nie we wszystkich swoich członkach daje przykład takiej wspólnoty.
Kościół wzywający do nawrócenia sam nie jest bez reszty nawrócony. Czyli po prostu sam Kościół jest pełen potrzeb. Ci ludzie, którzy to widzą, powinni mu przyjść z pomocą, bo służąc Kościołowi, służą światu. Dlatego Zjednoczenie Apostolstwa Katolickiego w zamysłach Pallottiego miało być nie tylko jeszcze jedną instytucją obok wielu już istniejących. Nie chodziło o proste pomnożenie pożytecznych instytucji. Zjednoczenie w zamyśle świętego założyciela to raczej instytucja na usługach Kościoła, a więc także na usługach jego instytucji. Chodzi o instytucję starającą się o to, aby Kościół był tym, czym być powinien, aby wykorzystał cały swój potencjał i tkwiące w nim siły. Chodzi o instytucję w całym zakresie, jak mówi święty Wincenty, pomocniczą wobec Kościoła.
Sercem, duszą swą, pomóż kornie Cię błagamy, wiernie zdążać drogą Twą.